Nie do pokonania, nie do wykartowania. I stąd prawdopodobnie wzięła się nazwa osady Niepołomice. Tutaj widzimy trzy gablota czaszy kapłańskie. Czaszy kapłańskie. W ogóle tutaj znajduje się pierwsze to pomieszczenie, które tutaj Państwo teraz zwiedzają, to jest tak zwana kaplica. Pierwotnie, oryginalnie kaplica znajdowała się na drugim piętrze. Nosiła wezwanie Najświętszej Marii Panny. Drugie piętro zostało tak jakby zburzone, rozebrane w wyniku złego stanu technicznego przez wojska austriackie w czasie zaborów. I właśnie w tym czasie prawdopodobnie Niepołomice uzyskały prawa miejskie, czyli stały się miastem. Tutaj bardzo proszę zwrócić uwagę, w gablocie mamy dokument. Dokument z 1360 roku, oryginał Feliceta Niepołomice
Zamek Królewski w Niepołomicach, 25 km na wschód od Krakowa, położony nad Wisłą, zwany Małym Wawelem, ale urokliwe dosyć miejsce.
Niepołomice liczą około 11 tysięcy mieszkańców. Znajdują się tu zakłady Mana produkujące ciężarówki i podwozia do samochodów specjalistycznych. Znajduje się też wytwórnia Coca-Coli, Pepsi-Coli. Także tutaj dobrodziejem współczesnym Niepołomic jest niejaki pan były poseł Kracik. Obecnie, jeśli się nie mylę, jest wojewodą krakowskim. Także jest to, no proszę zobaczyć, jaki piękny, mały Wawel, podobnie do zamku w Baranowie Sandomierskim, ale ma inny charakter. Rzeczywiście jest to troszkę zupełnie inaczej zrobione. Tutaj w pobliżu znajduje się Puszcza Niepołomicka. To było miejsce łowów królów naszych, którzy rezydowali w Krakowie na Wawelu. A teraz tutaj mamy właśnie taki oto obiekt. Tu się odbywają turnieje. Wycieczka jakaś kolejna przyjechała. To dzisiaj macie czynne, czy to specjalnie, tak jak się ktoś zgłosił wcześniej, bo przecież w poniedziałki chyba muzea są nieczynne, prawda?
No ale przepraszam, że jem nasze czynne cały czas.
Tak? Nie ma takich, jak są goście, to otwieracie, tak?
Znaczy nie, my jesteśmy codziennie czynni od 10 do 17, a w sezonie, czyli od maja będziemy do 18.
Nawet.
Aż do października.
Dziękuję pani, dziękuję bardzo.
Codziennie. Wyłącznie z poniedziałkami, z weekendami.
Czyli zapraszacie tutaj do siebie. Bardzo piękne, urokliwe miejsce. Jesteście w kamerze. Uśmiechać się proszę. <laughs> Proszę się uśmiechać. Jesteście w kamerze.
Już dokument się robi, prawda, historyczny. Wychodzący mają pierwszeństwo, oczywiście. Ładny ten zameczek, co?
Bardzo.
Jaka to duża ta nasza wycieczka, podwójna. Podwójna wycieczka. A tu jeszcze do... No, Andrzejku, nic żeś mnie nie sfilmował, nie sfotografowałeś.
Nic nie wychodzi, bo za ciemno.
Tu jest za ciemno, nie? Masz słabe chyba... Tu żeście w tym pomieszczeniu tak długo siedzieli? Co?
Nie zgubić się.
Tak? Nie da się zgubić, to nie jest wielkie pomieszczenie.
Zgubimy się i co będzie?
Ech. No to już prezentów nie dają, gdzieś nie dostaniemy.
No to co to za czapkę zostawił tam?
No tak, a co to tam czapka, wiesz? To są chyba depozyty z kościoła parafialnego, z tego co wyczytałem w internecie.
Niczego nie wychodzi. Dobrze gada.
No chociaż patrzcie, jakie piękne tu są arkady. Zrobisz mi zdjęcie, jak filmuję. Oni poszli tam gdzieś, tak?
Ale się zgubimy się.
Gdzie się zgubimy, patrz.
Za głowy się zgubimy.
Idą, patrz, idą, patrz.
Co?
O, widzisz? No weź mnie, strzel mnie, strzel mnie, a ja będę...
Tu? Teraz?
No tak, tu teraz, tak. O, a tu kolega będzie mnie tutaj... Zrobi mi pamiątkę. Ja się obrócę, żeby trafił we mnie. Dzięki. A to musisz z lampą robić?
To ciemno jest.
Albo ciemno jest. Nie, no to można nastawić na to.
Ciemno. Tam trzeba.
Tam trzeba.
Na słońcu.
A na słońcu to człowiek się marszczy, wiesz.
Ale gdzie to jest?
A patrz, oni już wracają, już widzieli, tak? Tak szybko?
Ja nie wiem, gdzie to jest.
O, tu jest nasza wycieczka, ta.
A co to za plecy tam? Robiłeś tam to?
Co? Gdzie?
Tam stoi, tam na tym?
To na parterze pan nas prowadzi na dół teraz, tak?
To nie jestem panem, tylko z tamtą panią jestem.
Nie.
Tam.
Aha, tam jest Sandomierz, tak? A tu jest pan jest z inną grupką. Bo za duża grupa jest, dlatego widzisz.
No.
W kamerze jesteście.
Nie byliście?
Uwaga.
Nie byliście tam na tych królach?
No to idziemy na te króli.
Nawet nie wyjmuję aparatu.
Nasza grupa dziewczyny.
No tam są chyba, nie?
Nie, to nasze są dziewczyny.
O Jezu.
Ale my już wyszły i idą z powrotem, tak?
Już, tak? Tam coś, że coś się tam widziały? To ten przewodnik nas, proszę ciebie, o, przepraszam bardzo. Idź tu, chodź Andrzej, tam nie widzieli, to i my musimy iść zobaczyć.
Dowiedziałem się, że to jest muzeum czynne non-stop, wiesz? Każdego dnia.
To za ciemne musi być, jak nie będziesz tam, to tam cię będzie, bo tam jest oświetlenie.
Nie, moja kamera to daje wszystko, bracie, bierze. Wiesz, bo to jest Sony. Patrz, Chrystusik frasobliwy jaki fajny. A teraz tu jest...
Prawdziwa historia. Otóż królowa Bona była wielką miłośniczką polowań i niestety wzięła udział w polowaniu również wtedy, kiedy była w ciąży. I wtedy zdarzył się wypadek. Otóż z Litwy sprowadzony został niedźwiedź. Został wypuszczony w lesie, także spłoszył konia królowej Bony, także królowa Bona spadła z konia i przedwcześnie narodził się syn, który zmarł zaraz po narodzeniu się. Także został przewieziony i pochowany w katedrze na Wawelu. Także niestety zamek ten miał też taką tragiczną historię, kiedy to królowa Bona opłakiwała w nim stratę życia. Zygmunt August, drugi syn królowej Bony, zlecił przebudowę tego zamku. Przebudowa wówczas trwała 20 lat i prawdopodobnie przyczyną była Barbara Redzikówna, którą Zygmunt August potajemnie poślubił na Litwie. Jak wiadomo, to przede wszystkim nie spodobało się królowej Bonie, nie spodobało się reszcie dworu. I dlatego być może też Barbara Radziwiłłówna niezbyt dobrze czuła się właśnie na dworze na zamku na Wawelu. Stąd właśnie Zygmunt August zlecił przebudowę tutaj tego zamku. Z tego czasu powstały cztery bloki mieszkalne, zamykające dziedziniec w kształcie kwadratu oraz krużganki. Krużganki z języka niemieckiego oznaczają dosłownie ciągnące się przejścia, krzyżujące się korytarze. W czasach średniowiecza charakterystyczne były dla zabudowań klasztornych. W czasach renesansu dla pałacowych. To jest ogromna ozdoba, ale również została dobudowana tutaj ze względów praktycznych.
No. I mówił pan, że mały zamek.
Otóż krużganki po prostu zapewniały komunikację między piętrami.
Andrzej, chodź.